Czy wiesz, że istnieje przykazanie Jezusa, które jest największe ze wszystkich, ale o którym większość chrześcijan często zapomina w codziennym życiu? Mimo naszej głębokiej wiary, często odsuwamy na bok to, co powinno być centrum naszego duchowego życia. W tym filmie ujawnimy, które to przykazanie i jak jego wprowadzenie w życie może całkowicie odmienić Twoją relację z Bogiem oraz z ludźmi wokół Ciebie. Jeśli czujesz, że Twoje życie duchowe utknęło w martwym punkcie, lub że Twoje relacje z innymi mogłyby być bardziej autentyczne, ten film jest dla Ciebie. Omówimy, co naprawdę oznacza życie zgodne z tym przykazaniem i jak ta prosta zmiana może przynieść więcej pokoju, sensu i połączenia z Bogiem. Zostań z nami do końca i odkryj, jak małe, codzienne działania mogą wzmocnić Twoją wiarę i poprawić relacje z innymi. Czy na pewno wprowadzasz w życie największe przykazanie Jezusa? Razem zrozumiemy i zastosujemy to nauczanie, które może odmienić Twoje życie. Pewnego razu Jezus został zapytany przez faryzeusza o to, które przykazanie w prawie jest największe. Bez wahania odpowiedział: będziesz miłował Pana, Boga swego, z całego serca swego, z całej duszy swojej i z całej myśli swojej, po czym dodał, a drugie, podobne temu, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Ewangelia Mateusza, rozdział 22, wersety 37 do 39. Te dwa przykazania są podstawą całego prawa i proroków. Dlaczego więc tak proste nauczanie wydaje się być zapomniane przez tak wielu? Prawda jest taka, że w pośpiechu dnia codziennego łatwo odwracamy się od tego, co najważniejsze. Miłość do Boga często staje się mechaniczną rutyną, czymś, co robimy bez większej refleksji. A co z miłością do bliźniego? Ile razy jesteśmy niecierpliwi, egoistyczni czy osądzający wobec tych, którzy nas otaczają? Te zachowania mogą wydawać się niewielkie, ale pokazują, jak łatwo zapominamy o istocie nauczania Jezusa. Czy naprawdę żyjemy według tych dwóch przykazań, czy tylko powtarzamy puste słowa? Wielu z nas wierzy, że miłość do Boga polega na chodzeniu do kościoła czy regularnym czytaniu Biblii, ale Jezus wyraźnie powiedział, że to coś znacznie głębszego. Chodzi o miłość całym sercem, całą duszą i całym umysłem. Oznacza to całkowite oddanie się Jemu, pełne zaufanie i dążenie do szczerej relacji z Bogiem. Nie chodzi tylko o religijne obowiązki, lecz o pełne poświęcenie. Kiedy to się dzieje, zaczynamy automatycznie dostrzegać innych z większą miłością i współczuciem. Kochać bliźniego to nie tylko wielkie gesty czy poświęcenia. W przypowieści o dobrym Samarytaninie, Ewangelia Łukasza, rozdział 10, wersety od 30 do 37, Jezus pokazuje, jak ta miłość objawia się w prostych czynach, pomaganie tym, którzy są w potrzebie, nawet jeśli nie przynosi nam to bezpośredniej korzyści. Pytanie brzmi, ile razy powstrzymujemy się od takiego działania, bo jesteśmy zbyt zajęci własnymi interesami? Może właśnie dlatego tak wielu z nas zapomina o drugim najważniejszym przykazaniu. Ten film jest zaproszeniem do refleksji, jak bardzo te dwa przykazania są obecne w twoim codziennym życiu. Czy naprawdę kochasz Boga z całego serca, z całej duszy i z całej myśli? A czy traktujesz innych z tą samą miłością i cierpliwością, z jaką chciałbyś być traktowany? Jeśli nie, jak możesz zacząć to zmieniać już dziś? To nie są łatwe pytania, ale są konieczne dla tych, którzy chcą żyć zgodnie z nauczaniem Jezusa.
Dobrą wiadomością jest to, że taka zmiana jest możliwa. Zaczyna się od małych kroków, poświęcanie więcej czasu na nawiązanie relacji z Bogiem, traktowanie ludzi wokół ciebie z większą współczuciem i cierpliwością, nawet gdy to wydaje się trudne. Jezus wzywa nas do życia w inny sposób, a właśnie to zbliża nas do Niego. Każdy akt miłości wobec bliźniego jest szansą, aby uczcić największe przykazanie i wzrastać duchowo. Jeśli czujesz, że nie żyjesz w pełni według tych przykazań, pamiętaj, że nie jesteś sam. Wszyscy potrzebujemy stale przypominać sobie i dostosowywać nasz fokus. I to jest właśnie to, co będziemy omawiać dalej w tym filmie, jak możemy żyć bardziej zgodnie z tym, o co prosił nas Jezus, w sposób prosty, praktyczny i głęboki. Kochać Boga całym sercem, duszą i umysłem. Ewangelia Mateusza, rozdział 22, werset 37. To coś więcej niż religijny obowiązek, to zaproszenie do prawdziwej relacji ze Stwórcą. Często mylimy się, myśląc, że chodzenie do kościoła, modlitwa czy czytanie Biblii wystarcza. Ale Jezus wzywa nas do czegoś znacznie głębszego. On pragnie autentycznego połączenia, w którym stawiamy Boga na pierwszym miejscu, ufamy Mu w każdej sytuacji i dążymy do życia zgodnie z Jego wolą. To obejmuje nasz umysł, nasze uczucia i nasze codzienne decyzje. Jak jednak wygląda ta miłość w praktyce? Kochać Boga to poświęcać Mu czas, nawet gdy życie jest pełne obowiązków. To ufać Mu, nawet gdy rzeczy nie idą tak, jak byśmy tego chcieli. Kiedy stawiamy Boga na pierwszym miejscu, On przemienia naszą perspektywę, a to z kolei wpływa na to, jak traktujemy innych wokół nas. I tutaj wkracza drugie przykazanie, które jest równie ważne jak pierwsze, miłować bliźniego jak siebie samego, Ewangelia Mateusza, rozdział 22, werset 39. Kochać bliźniego to wyzwanie, ponieważ wymaga wyjścia z naszej strefy komfortu. Łatwo jest kochać tych, którzy nas dobrze traktują, ale co z tymi, którzy nas irytują, obrażają lub mają inne zdanie niż my? Jezus jasno powiedział w kazaniu na górze, że miłość do bliźniego wykracza poza to, co oczywiste, obejmuje nawet miłość do naszych wrogów. Ewangelia Mateusza, rozdział 5, werset 44. Dla wielu wydaje się to niemożliwe, ale właśnie takiej miłości Jezus od nas oczekuje. Idealnym przykładem takiej praktycznej miłości jest przypowieść o dobrym Samarytaninie, Ewangelia Łukasza, rozdział 10, wersety od 30 do 37. W tej historii Jezus uczy nas, że prawdziwa miłość do bliźniego nie ogranicza się do słów czy uczuć, ale objawia się w działaniach. Samarytanin pomógł komuś, kto z kulturowego punktu widzenia powinien być jego wrogiem. I nie zrobił tego z powodu korzyści czy uznania, lecz z powodu współczucia. To jest właśnie istota chrześcijańskiej miłości – działać, nawet wtedy, gdy nie ma bezpośredniego zwrotu czy korzyści. Aby żyć według tego przykazania, musimy porzucić egoizm, który często nas więzi. Kochać jak Jezus oznacza wybierać przebaczenie, nawet gdy ból zranienia jest silniejszy. To pomagać, nawet gdy wymaga to czasu i zasobów. To być cierpliwym, nawet gdy ktoś na to nie zasługuje. Taka miłość może wydawać się trudna, ale kiedy prawdziwie łączymy się z Bogiem, On daje nam siłę, by kochać tak, jak On nas kocha.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak ten rodzaj miłości może odmienić twoje życie? Wyobraź sobie, jak wyglądałaby twoja codzienność, gdybyś każdego dnia podejmował świadomy wysiłek, aby kochać Boga całym sercem i wyrażać to poprzez swoje działania wobec ludzi wokół ciebie. To nie jest teoria, ale coś, co możemy stosować w każdym małym geście. Ostatecznie, życie według największego przykazania nie polega na byciu doskonałym, ale na codziennym dążeniu do tego, by stawać się bardziej podobnym do Jezusa. I to właśnie będziemy dalej zgłębiać, jak ta miłość może być przeżywana w sposób realny i wpływowy na twoje życie. Już dzisiaj. Życie według największego przykazania zaczyna się od małych kroków, które sumując się, mogą odmienić nasze życie duchowe i relacje. Często myślimy, że aby kochać Boga i bliźniego, potrzebne są wielkie gesty, ale prawda jest taka, że Bóg objawia się w małych rzeczach. Możesz zacząć od poświęcania codziennie chwili na kontakt z Nim, czy to poprzez modlitwę, czytanie Biblii, czy po prostu w momentach ciszy, oddając Bogu swoje myśli i troski. Ponadto, praktykowanie miłości do bliźniego na co dzień oznacza cierpliwość, empatię i współczucie. Może to objawiać się w prostych czynach, takich jak wysłuchanie osoby, która przechodzi trudności, wybaczenie błędu lub okazanie życzliwości komuś, kto na pierwszy rzut oka na to nie zasługuje. Jezus uczy nas, że cokolwiek uczynimy najmniejszym z tych braci, uczynimy Jemu. Ewangelia Mateusza, rozdział 25, werset 40. Innymi słowy, każdy gest miłości, choćby najmniejszy, jest formą miłości i hołdu dla Boga. Dla wielu trudność polega na pogodzeniu zapracowanego życia z tym wezwaniem do miłości. Ale Jezus nie prosi nas o wyczerpującą religijną rutynę, lecz o otwarte serce. Może to oznaczać poświęcenie części swojego dnia, by komuś pomóc, albo przezwyciężenie dumy, by szukać pojednania z osobą, z którą byłeś w konflikcie. To są praktyczne kroki, które odzwierciedlają miłość Chrystusa. Kolejnym ważnym punktem jest pamiętanie, że nie jesteśmy sami w tej drodze. Jezus dał nam Ducha Świętego jako naszego pomocnika, który nas prowadzi i uzdalnia do życia zgodnie z Jego przykazaniami. Kiedy szczerze szukamy Boga, On daje nam mądrość, aby wiedzieć, jak postępować, oraz siłę, aby pokonywać własne ograniczenia. Jeśli czujesz trudności w okazywaniu tej miłości, módl się i proś Boga, aby przemienił i odnowił twoje serce. Równie istotne jest zrozumienie, że kochanie bliźniego wymaga wyjścia ze strefy komfortu. Często jesteśmy wezwani do miłości wobec ludzi, którzy nas źle traktują, którzy myślą inaczej niż my lub którzy, według nas, nie zasługują na naszą uwagę. Ale to właśnie w takiej miłości pokazujemy, że jesteśmy prawdziwymi uczniami Jezusa. Jak sam powiedział, po tym wszyscy poznają, że jesteście moimi uczniami, jeśli będziecie mieć miłość jedni do drugich. Ewangelia Jana, rozdział 13, werset 35. Zatem życie według największego przykazania dzisiaj nie jest czymś nieosiągalnym. Chodzi o otwarcie serca na Boga i pozwolenie Mu, by przemienił nasze postępowanie i sposób, w jaki odnosimy się do innych. Każdy gest miłości, choćby najmniejszy, jest formą życia zgodnie z nauczaniem Jezusa. Jeśli uczynisz z tego stałą praktykę, zobaczysz głębokie zmiany w swoim życiu duchowym i w relacjach z innymi.
Dotarliśmy do końca tego filmu, ale refleksja nad największym przykazaniem Jezusa dopiero się zaczyna. Kochać Boga całym sercem i kochać bliźniego jak siebie samego to nie tylko instrukcja, ale zmiana życia. Jeśli zaczniesz stosować te dwa przykazania w praktyce, doświadczysz niesamowitych przemian w swojej wierze, relacjach, a nawet w poczuciu celu w życiu. To właśnie taka miłość zbliża nas bardziej do Boga i sprawia, że zmieniamy świat. Teraz rzucam Ci wyzwanie, w tym tygodniu znajdź chwilę, aby zastanowić się, jak możesz bardziej kochać Boga i jak możesz okazać więcej miłości bliźniemu. Może to być prosty gest, jak wybaczenie komuś lub pomoc osobie w potrzebie. Co zrobisz inaczej? To jest szansa, aby żyć nauczaniem Jezusa w sposób bardziej głęboki i pełen znaczenia. Jeśli ten film pomógł Ci spojrzeć na coś nowego, nie zapomnij zasubskrybować kanału, polubić film i podzielić się nim z innymi, którzy potrzebują usłyszeć tę wiadomość. Razem możemy szerzyć miłość Chrystusa i zmieniać więcej żyć. I pamiętaj, każdy najmniejszy akt miłości ma wielkie znaczenie. Do zobaczenia w następnym filmie.